Rząd 11. Rząd 11. Teraz tak, popatrzmy sobie na naszą robótkę. Tu mamy te ramki po 5, tak? Więc w rzędzie 11 co zrobimy? Ja to Wam tutaj rozrysuję, tak żeby było widać. Przepraszam, będę pisać tak bardziej po arabsku, z prawej do lewej, bo jestem praworęczna. Czyli tak, rząd 11. W rzędzie 11 nad pierwszą ramką tutaj z poprzedniego rzędu 10 zrobimy 4 słupki. One nie muszą być zrobione w jednym oczku. Mogą być, jak sobie wolicie. Czy wolicie sobie zrobić na przykład w jednym oczku te 4, czy w dwóch, czy w 4. Nie wiem, no trudno, to jest już wasz wybór. I teraz tak, 2 oczka łańcuszka, czyli tak, zaraz Wam tu wszystko pokażę. Czyli tak, tu najpierw robimy raz, dwa, trzy. I teraz tak, raz, dwa, trzy i jest 4, tak? Bo tu zrobiliśmy jedną i tej, to jest 4 do góry. 2 oczka łańcuszka i zaczepiamy ten łańcuszek oczkiem ścisłym w następnym ramce. Następnie robimy znowu 5. Raz, dwa, trzy, 4, 5 i w następnej ramce. I znowu raz, dwa, trzy, 4, 5 i w następnej ramce. Tak? Czyli mamy tak, tutaj 4 słupki, 2 oczka łańcuszka, 5 oczek łańcuszka, 5 oczek łańcuszka. I tych oczek łańcuszka musi być 5 razy po 5. Następnie, jak już zrobimy 5 tych ramek po 5, robimy 2 oczka łańcuszka. Tu zamykamy, robimy 2 oczka łańcuszka i tu w następnym, po tych dwóch oczkach łańcuszka robimy znowu 4 słupki i znowu 2 oczka łańcuszka, tak? Mam nadzieję, że to jest jasne, bo teraz będziemy robiły, na razie ta serwetka jest okrągła, ale ona musi mieć Falowane boki, więc musimy to zrobić. Czyli tak, tak jak mówiłam, to jest rząd 11, 4 słupki, 2 oczka, 5, 5. Jeszcze z Wami to zrobię. To jest tak, to była druga ramka, teraz trzecia ramka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pod następną ramkę zaczepiamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pod następną zaczepiamy. Tak. Teraz już mamy 4 i jeszcze jedną. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i pod tą następną zaczepiliśmy. I teraz tak. Nie wiem, czy tu widać na tym białym. Może widać. Czyli teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery. Mamy 5 ramek po tym. Następnie robimy 2 oczka łańcuszka i w następnej ramce tutaj 2 oczka łańcuszka, w następnej ramce nawijamy i robimy 4 pojedyncze słupki obok siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, tak? Następnie 2 oczka łańcuszka i przechodzimy do nowej ramki i tutaj robimy oczko zamykające i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak? Mam nadzieję, że to jest przejrzyste dla Was. Czyli tak, 4 oczka łańcuszka, 2 oczka zamykające w następnej ramce. Robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i znowu. I tak cały dookoła wyjdzie nam ich 6. Do zobaczenia pod koniec rzędu 11 i na początku rzędu 12.